Siemaneczko, witam na nowym materiale. Dzisiaj mamy piękną niedzielę, chociaż chłodną. Zaplanowałem na dzień dzisiejszy lekkie podjazdy pod górę Kalwarię. Są tam takie trzy maksymalne nachylenie dwanaście procent. Jeden podjazd ma taki właśnie dzisiaj trening. Następny to będą interwały. Ale nie o tym dzisiaj chciałem porozmawiać, a raczej o imprezach, na których w tym roku wystąpię. Zapraszam. dwudziestego trzeciego marca z Wilanowa pod Siedlce do Dworu Mościbrody jest ustaweczka. Robi ją ekipa z Mazowieckiego Gravela. Trasa będzie liczyła jakieś sto kilometrów. Tempo chyba będzie średnie. Raczej się na nią wybiorę, pod warunkiem, że będzie ładna pogoda. Powrót pewnie pociągiem, chociaż dla wytrwałych można wracać na rowerze, no to by pewnie dwieście kilometrów jakieś wpadło. Ale ja na pewno będę pociągiem wracał. To już w zasadzie za tydzień. Słabo jeździłem troszeczkę, ale takich dystansów potrzebuję, bo już kolejnego weekendu w niedzielę, czyli mm, to jest dwudziesty dziewiąty marzec, mam kontrę bolimowską, około sto czterdzieści kilometrów. E, głównie właśnie po Bolimowskim Parku Krajobrazowym, ale też pewnie będą jakieś tam okolice, bo niestety raczej nie da się stu czterdziestu kilometrów pociągnąć po tych lasach. Cieszę się bardzo, bo byłem już tam w tamtym roku, chyba nawet dwukrotnie, bo raz tam na imprezie, którą organizował Jack Wolfskin, czyli Grewet Watachy. Relacja jest na moim kanale. Tutaj nad moją głową ją też zobaczycie.
No i też przejeżdżałem chyba na Robinsonadzie Mazowieckiej też e, tamtędy. Dlatego te traski mniej więcej tam znam i bardzo chętnie tam e, na pewno wrócę, bo szuterki mają naprawdę premium. Jedne takich z lepszych e, w okolicy, jak i nie najlepsze pewnie. E, ładniejsze widziałem gdzieś nad morzem w tamtym roku jedynie. E, takie czarne, mm, jak węgiel. Samych imprez troszeczkę jest w tym roku. Łącznie na razie chyba sześć, jak dobrze naliczyłem. Ale nie ukrywam, że coś jeszcze dojdzie, bo to prawdopodobnie nie wszystko. Niestety w moim wypadku nie mogę, nie mam w ogóle wszystkich sobót wolnych. Jedną, dwie w miesiącu mogę mieć maksymalnie. Dlatego muszę to dobrze sobie zaplanować wszystko. Niestety pracuję w handlu. Założenia jeszcze są takie, żeby jakoś daleko nie poświęcać na czasu na dojazdy. Właśnie chodzi o tą logistykę. Będą to po prostu imprezy gdzieś tutaj, głównie w Mazowieckim, ale oczywiście nie tylko. Góry w tym roku na pewno odpuszczam. Może kiedyś się skuszę. No dobra, przejdźmy dalej, jeśli chodzi o mój kalendarz. Następna imprezka będzie dopiero pod koniec kwietnia. Jest to Orient Gravel. Nigdy nie byłem. Eee, baza jest w Mielniku nad Bugiem. Fajna okolica. W ogóle imprezy Orient odbywają się tutaj przy wschodniej granicy. Wszystkie, a jest ich cztery. Jeszcze nie wiem, na których wystąpię. Na pewno w Mielniku jestem. Tam będę startował na dystansie stu dwudziestu kilometrów. Będę chciał jechać rano samochodem. To będzie coś koło pewnie dwóch godzinek, dwie i pół. Dojazd fajny. Wystartuję i też będę od razu wracał samochodem. Dlatego też taki dystans jest też dłuższy. Bardzo fajnie, bo w-, tam naprawdę są świetne okolice do jazdy, a nie miałem zbytnio tam przyjemności jeździć w tej części Polski, jedynie tylko w tamtym roku, gdy byłem na Duchu Puszczy.
Następnie wracam do Łodzi. Tam troszeczkę pojeżdżę, bo będę na dwóch imprezach. Pierwsza dziesiątego maja, Gravel po Łódzku. dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Tutaj mam karteczkę właśnie z wypisanymi imprezami, się tak właśnie wspomagam. E, dosyć też blisko będę miał samochodem. Chętnie tam wrócę, też fajne okolice do jazdy. Kiedyś już myślałem, żeby tam się pojawić, ale jakoś tak nie było czasu, a teraz nadarzyła się okazja, dlatego wystąpię w tej imprezie. Zobaczcie w ogóle jaka miejscóweczka na ognisko, boisko, nawet spoko. Tutaj może dałoby radę dogadać się z właścicielem, jakbym w przyszłości chciał ustaweczkę jakąś robić i zrobić jakieś ognisko tutaj. Nawet fajna okolica, ale zobaczymy. piątego lipca Galanta Pętla. Yy, nie pętla, tylko chyba pętelka nawet, bo sto osiemdziesiąt kilometrów. Wybrałem ten krótszy dystans, bo jest jeszcze dłuższy, czyli Galanta Pętla. W ogóle w tym roku te krótsze dystanse będę jeździł. Jakoś po prostu lepiej się czuję na takich do maksymalnie dwustu pięćdziesięciu do trzystu kilometrów w traskach. Dlatego pięćsetek w tym roku nie będzie. Tylko właśnie takie krótkie dystanse od stu do dwustu pięćdziesięciu kilometrów. No i potem oczywiście nie może mnie zabraknąć na Robinsonadach. Już w zasadzie trzeci rok będę na tych imprezach. Bardzo chętnie na nie wracam i w tym roku warto na nich też być, bo będzie nowa impreza w Wielkopolsce, w Poznaniu. Tam na pewno się pojawię. Ale najpierw oczywiście tradycyjnie już u mnie zaczniemy od Robinsonady Mazowieckiej, czyli dziewiętnastego dwudziestego lipca. Tam dystans E, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, trasa zielona, ta średnia, już nie pamiętam dokładnie, czy będzie dwieście pięćdziesiąt, no tak, dwieście pięćdziesiąt. E, I tak samo w Poznaniu, czyli dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy wrzesień. U mnie to będzie akurat zakończenie sezonu, mniej więcej takiego imprezowego, wyścigowego. No i tam też trasa zielona, e, około dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Co ciekawe, w tym roku moja firma, w której pracuję, będzie też partnerem Robinsonady. Coś tam pewnie w pakietach będzie startowych. Kurczę, ale syf tutaj. Taka mała lokalna rzeczka. Ale strasznie zasyfiona. Tutaj też kajakami pływają. No i w zasadzie to by było na tyle. Czekajcie, policzę sobie te imprezy. Raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć imprez, czyli dobrze mówiłem, nie pomyliłem się. Plus na razie jedna ustawka, na której będę. No i coś tam pewnie jeszcze dojdzie, ale to też wyjdzie w praniu. Muszę też e, zobaczyć sobie to wszystko też poukładać. E, z tego co widzę na mojej rozpisce, to w czerwcu nigdzie nie startuję. Dlatego warto by było coś wrzucić na czerwiec, przynajmniej jedną imprezę, góra dwie, ale no jedna gdzieś by było fajnie. E, muszę spojrzeć gdzieś w, na kalendarzu imprez, na przykład w rezerwacie przygody, co mamy w czerwcu ciekawego. No i się pewnie gdzieś zapiszę. I to by było chyba na tyle. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, gdzie wystartujecie. To gdzieś tam na starcie, czy na mecie, albo podczas trasy złapiemy się, pogadamy, zbijemy piątkę, byłoby fajnie. No i do następnego materiału. Na razie.